Radio siedem.
W zeszłym tygodniu ogłosiliśmy konkurs. Mogliście przesyłać do nas maile i es em esy, w których opisywaliście swoich dziadków i babcie. Wybraliśmy trzy najbardziej wzruszające wypowiedzi, a opisanych w nich seniorów odwiedziliśmy z tortem, kwiatami i muzyką. Podziękować razem z redakcją Radia siedem swoim dziadkom za wszystko, co dla niej zrobili, postanowiła Ola, wnuczka państwa Marii i Ryszarda z Mławy.
Ponieważ jeszcze nigdy nie dostali takiego prezentu, więc stwierdziłam, że warto napisać i może się uda. No i na pewno zapamiętają to na długo. Są bardzo mili, kochani i zawsze znajdą czas na mnie. Właśnie ze mną przebywali i pomagali mi w różnych sytuacjach.
Gościliśmy także u państwa Alicji i Kazimierza z Narzymia. Zgłoszenie wysłała ich wnuczka Michalina. Zapytaliśmy, dlaczego chciała zrobić niespodziankę swoim dziadkom.
Najlepsi na świecie, zostali dziadkami dość młodo, ale mimo to bardzo podołali, pomogli moim rodzicom mnie wychowywać. Mieszkaliśmy tutaj przez pierwsze cztery lata mojego życia i tak naprawdę to dziadkowie uczyli mnie wielu rzeczy, więc to była tak naprawdę podstawa, że ci dziadkowie byli obok. Zawsze do dziś są obok.
Odwiedziliśmy również Cibórz i babcię Agnieszkę, którą zgłosiła do konkursu wnuczka Natalia. Babcia nie kryła wzruszenia i cieszyła się, że jest okazja, aby cała duża rodzina mogła się spotkać.
No niespodzianka naprawdę. Jestem zadowolona naprawdę. Mam bardzo dobrych wnuków i prawnuków już. I o, prawnuczek mój kochany. I tu drugi, i wnuczka jeszcze kochana gdzieś tu. Prawnuczka. Trudno policzyć. <laughs>
Dziękujemy za wszystkie zgłoszenia i maile. Przyszło ich wiele i żałujemy, że nie wszystkich mogliśmy odwiedzić. Babciom i dziadkom z okazji ich święta życzymy zdrowia i wiele radości. Do naszej zabawy włączyli się sponsorzy. Upominki ufundowane zostały przez Cukiernię Rosario oraz Studio Florystyczno-Artystyczne Małgorzaty Zakrzewskiej. Na akordeonie grał Konrad Kuskowski.
Radio siedem.